Nie żyje gwiazdor disco polo. Miał czterdzieści cztery lata. Gwiazdy zalały się łzami. Pawłowski w końcu zabrał głos po głośnej aferze. Nie żyje gwiazdor disco polo. Miał czterdzieści cztery lata. Syn pożegnał go poruszającymi słowami. Niespodziewana śmierć Bene Vito wstrząsnęła światem muzyki disco polo. Wokalista zmarł w wieku zaledwie czterdziestu czterech lat. W sieci pojawiły się pierwsze wpisy żegnające muzyka. Świat muzyki disco polo przeżywa trudne chwile po niespodziewanej śmierci Bene Vito, a właściwie Marcina Goździewicza. Wokalista zmarł w niedzielę dwunastego października. Miał zaledwie czterdzieści cztery lata. Informację o odejściu muzyka przekazał jego syn za pośrednictwem mediów społecznościowych, a także portale poświęcone muzyce disco polo. Nie żyje Ben Vito. Gwiazdor disco polo miał czterdzieści cztery lata. Brak słów na to, co się wczoraj wydarzyło. Jak podają znajomi i branżowe portale, Ben Vito jeszcze kilka dni wcześniej nagrywał nową piosenkę i miał zaplanowany występ na zbliżającym się festiwalu. Tuż po jego śmierci, w mediach społecznościowych pojawiło się wiele pożegnań i wspomnień. Szczególnie poruszające słowa zamieścił na Facebooku Bernard, syn Marcina Goździewicza. Tato, nie sądziłem, że ten dzień, ta chwila nastąpi tak szybko. Dziękuję ci za każdy moment spędzony razem, każdą rozmowę, którą przeprowadziliśmy, każdą radę, którą mi dałeś w ciężkiej chwili i każdego przytulasa, kiedy tego potrzebowałem. Byłeś kimś więcej niż tatą. Byłeś moim mentorem i idolem życiowym. To dzięki tobie byłem tak pogodny, jak jestem, i nauczyłem się walczyć o swoje. Brak mi słów na to, co się wczoraj wydarzyło, i mam nadzieję, że spotkamy się za x lat, napisał na swoim Facebooku syn muzyka. Oby w następnym życiu instrumenty same ci się stroiły, a mikrofon nagrywał tylko perfekcyjne zwrotki. Chcę, żebyś wiedział, że byłeś, jesteś i zawsze będziesz w moim sercu najważniejszym mężczyzną mojego życia. Kocham cię. Spoczywaj w pokoju, podsumował Bernard Goździewicz.
Gwiazdy zalały się łzami. Jacek z Kwiatu Jabłoni nie wytrzymał i kazał wszystko przerwać. Możemy przestać. W nowej kampanii społecznej Stowarzyszenia Otwarte Klatki wystąpiły polskie gwiazdy. Pokazano im szokujące nagrania z ferm i nie potrafiły powstrzymać łez. Pomimo iż świadomość wobec krzywdy zwierząt rośnie z roku na rok, niektóre procedery wciąż trudno powstrzymać. Wciąż spotykamy jeszcze psy uwięzione na łańcuchach i nadal dopuszczalna jest hodowla zwierząt na futra. Stowarzyszenie Otwarte Klatki od lat walczy o zakaz zabijania zwierząt na futra. Ostatnio w mediach społecznościowych organizacji opublikowano kampanię społeczną poruszającą tę kwestię. W filmie wystąpiły polskie gwiazdy, które nie potrafiły ukryć emocji. Maciej Zakościelny, Marta Manowska, Karolina Korwin-Piotrowska, Jan Kes, Maffashion oraz Kasia i Jacek Sienkiewiczowie z Kwiatu Jabłoni w poruszającym spocie Otwartych Klatek. Czasem bywa, że celebryci wykorzystują swoją popularność w szczytnym celu. Tak było w przypadku kampanii społecznej Stowarzyszenia Otwarte Klatki, która ma na celu zwiększyć świadomość Polaków na temat krzywdy, jaka spotyka zwierzęta hodowane w fermach futrzarskich oraz zachęcić do działań przeciw temu procederowi. W spocie wystąpili Maciej Zakościelny, Marta Manowska, Karolina Korwin-Piotrowska, Jan Kes, Maffashion oraz Kasia i Jacek Sienkiewiczowie z Kwiatu Jabłoni. Na filmie widzimy gwiazdy oglądające nagrania z ferm. Celebryci nie byli w stanie patrzeć na krzywdę zwierząt. Wielu z nich zalało się łzami. Możemy już przestać. Prosił Jacek Sienkiewicz. Po prostu się zastanawiam, kim jesteśmy jako ludzie, pytała Karolina Korwin-Piotrowska. Zwierzęta bez oka, z ranami na ciele, próbujące opiekować się swoimi małymi dziećmi. Każdy z was może coś zmienić, bo mam poczucie, że my mamy wpływ cały czas, mówiła Manowska. W mediach społecznościowych stowarzyszenia pojawił się także zachęcający do działania post. Jesteśmy w historycznym momencie. Komisja Nadzwyczajna do Spraw Ochrony Zwierząt poparła projekt zakazu hodowli na futra. Dziś wieczorem odbędzie się drugie czytanie ustawy na sali plenarnej. Wykorzystaj tę szansę, napisz do polityków i domagaj się wprowadzenia zakazu, czytamy w opisie nagrania.
Tylko u nas, internauci grzmią, że Taylor Swift skopiowała jej piosenkę. Luna odniosła się do sprawy. W sieci pojawiło się porównanie piosenek Luny i Taylor Swift. Internauci twierdzą, że amerykańska gwiazda skopiowała polską piosenkarkę. Postanowiliśmy ją o to zapytać. Luna stawia sprawę jasno. Luna zasłynęła, gdy udało jej się wygrać w preselekcjach do Eurowizji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wystąpiła w konkursie z piosenką The Tower, jednakże nie udało jej się awansować do finału. Od tego czasu piosenkarka skupia się na rozwijaniu kariery, a wspomniany utwór cały czas jest żywy w pamięci jej fanów. Okazuje się, że wielu internautów uważa, że The Tower zostało skopiowane. I to przez samą Taylor Swift. Poprosiliśmy Lunę o komentarz w tej sprawie. To odpowiedziała. Internauci twierdzą, że Taylor Swift ukradła jej kawałek. Tak zareagowała na to Luna. W sieci pojawiło się porównanie piosenek The Tower Luny i The Fate of Ophelia Taylor Swift. Wielu stwierdziło, że amerykańska gwiazda skopiowała Polkę. Utwór Luny wydano w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a album Swift ze wspomnianym utworem został wydany trzeciego października tego roku. To dosłownie jest identyczna linia melodyczna, tylko jest wolniej. Co jest, Luna, pozwij ją. Wiedziałam, że skądś to kojarzę, od początku mi się kojarzyło. Luna jest mega niedoceniona, pisali internauci. Jak na to zareagowała sama Luna? Nie widzi w tej sytuacji problemu. Odbieram to jako piękny znak od wszechświata. Wierzę, że muzyka krąży między artystami jak energia i czasem spotyka się w podobnych miejscach, stwierdziła piosenkarka. Kto wie, może nasze muzyczne drogi z Taylor kiedyś naprawdę się przetną, dodała, zachęcając do wysłuchania nowej piosenki, która pojawi się w Halloween. Zapiszcie datę, żeby posłuchać go przed Taylor Swift. Podkreśliła. Pawłowski w końcu zabrał głos po głośnej aferze. Tak podsumował go Musiał. Mateusz Pawłowski w jednym z ostatnich wywiadów nagle wybuchł na antenie poruszony słowami prowadzących. Cała rozmowa miała satyryczny charakter, ale wielu widzów potraktowało oburzenie aktora poważnie i oberwało się gospodarzom show. Teraz głos zabrał sam zainteresowany.
Mateusz Pawłowski miał zaledwie siedem lat, kiedy pojawił się w kultowym już serialu Rodzinka kropka p l, gdzie wcielił się w rolę uroczego Kacperka, najmłodszego członka rodziny Boskich. Przez lata dorastał na planie produkcji i był uwielbiany przez widzów. Jakiś czas temu stacji T V P dwa zrezygnowała z emisji serialu, ale w końcu widzowie doprosili się, aby ich ulubiona produkcja w końcu powróciła na antenę. We wrześniu premierę miały nowe odcinki serii, która wywołała spore poruszenie. Nie wszystkim widzom odświeżona wersja formatu przypadła do gustu. Niektórym trudno było także uwierzyć, jak bardzo zmienił się Mateusz Pawłowski, który skończył już dwadzieścia jeden lat. Po Kacperku najbardziej widać upływający czas i w tym momencie poczułam się staro, to się nazywa zmiana, pisano w komentarzach na Facebooku. Ostatni wywiad z serialowym Kacperkiem z rodzinki kropka p l wywołał spore poruszenie w sieci. Po burzliwej dyskusji głos w końcu zabrał sam zainteresowany. Mateusz Pawłowski zabrał głos po wywiadzie, który wzbudził poruszenie w sieci. Mateusz Pawłowski był ostatnio gościem w programie Niepewne sytuacje na T V P dwa. Gospodarzami show jest Michał Kępa i satyryk Wojciech Fiedorczuk. Rozmowa miała charakter mocno satyryczny i zarówno prowadzący, jak i gość doskonale odgrywali swoje role. Kępa i Fiedorczuk nawiązali do tego, że dorosły już Pawłowski nieustannie postrzegany jest przez widzów przez pryzmat granej przez niego postaci Kacperka i przez cały program zwracali się do niego jak do dziecka. Pawłowski idealnie wczuł się w rolę i w końcu poirytowany wybuchł, podtrzymując całą satyryczną konwencję. Tyle razy ci powtarzałem, że nie jestem dzieckiem. Nie serio, nie jestem dzieckiem. Nie jestem kurwa dzieckiem. Nie jestem. Mam dwadzieścia jeden lat, chodzę na studia, pracuję. Nie mam swojej skarbonki czy pieniędzy z komunii, bo komunię miałem w trzeciej klasie podstawówki. Jestem normalnym facetem. Myślałem, że sobie normalnie pogadamy, wykrzyczał Pawłowski. Co ciekawe, nie wszyscy wyłapali konwencję programu oraz, że cała sytuacja napięcia między gospodarzami a gościem była zainscenizowana, więcej przeczytasz tutaj. Mateusz Pawłowski w swojej najnowszej publikacji odniósł się do programu, podkreślając, że mimo iż dorósł, to nadal w nim wiele z dziecka. Niby się ukulturowił, zmądrzał, uszykowany, poważny, dostojny nawet, może i wyprasowany. A w środku dalej ten sam, pokręcony. Podkreślił Pawłowski. Wpis serialowego Kacperka podsumował krótko jego ekranowy brat, w którego wciela się Maciej Musiał. Ale gościu, podsumował.
Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Ciekawe najlepsze gorące ze świata gwiazd. Nie przegap najważniejszych wiadomości na portalu plotek kropka p l i śledź nas na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube.